Dzień dobry, nazywam się Marcin Wolski. W firmie Pneumat odpowiadam za dobór zbiorników, sprężarek, filtracji oraz osuszania sprężonego powietrza. Niezależnie czy prowadzimy warsztat samochodowy, czy w naszej firmie wykorzystywane jest wiele urządzeń pneumatycznych, zbiornik stanowi ważny element każdej stacji sprężonego powietrza jako zasobnik magazynujący lub bufor w przypadku szczytowego zapotrzebowania na sprężone powietrze. W zależności od sposobu dystrybuowania sprężonego powietrza możemy wyodrębnić dwa podstawowe rodzaje zbiorników. Są to zbiorniki główne, nazywane również zbiornikami mokrymi, oraz zbiorniki e, pomocnicze, nazywane również zbiornikami suchymi. Zbiornik główny, nazywany również zbiornikiem mokrym, instalowany jest najczęściej bezpośrednio za sprężarką lub za zespołem sprężarek, a przed filtracją i osuszaczem powietrza. Oprócz wcześniej wymienionej funkcji magazynowania, głównym zadaniem zbiornika mokrego jest sterowanie pracą sprężarki, to znaczy pozwala uniknąć częstego włączania i wyłączania sprężarki, tłumienie pulsacji powietrza, jakie wytwarza sprężarka, oraz schładzaniem sprężonego powietrza. Zbiornik mokry bezwzględnie powinien być wyposażony w automatyczny spust kondensatu, który będzie odprowadzał nadmiar wilgoci, która wytwarza się w zbiorniku. Nieodpowiednie odwodnienie takiego zbiornika może prowadzić do zalania bardzo cennych narzędzi odbioru sprężonego powietrza. Zbiornik pomocniczy, zwany również zbiornikiem suchym, instalowany jest najczęściej za układem uzdatniania, w pobliżu punktów poboru dużych i zmiennych ilości sprężonego powietrza, a jego głównym zadaniem jest minimalizo- minimalizowanie spadków sprężonego powietrza w sieci, w, szczególnie w przypadku nagłych i duże, nagłego i dużego zapotrzebowania na sprężone powietrze. Przyjmuje się, że dobrze dobrana pojemność zbiornika mokrego powinna posiadać około jednej trzeciej wydajności sprężarki, natomiast w przypadku zbiornika suchego jest to około dwóch trzecich wydajności sprężarki. To znaczy, przy sprężarce posiadającej wydajność około tysiąca dwustu litrów na minutę, pojemność zbiornika mokrego powinna wynosić około czterystu litrów, natomiast pojemność zbiornika suchego powinna wynosić około osiemset litrów. Dobór właściwego zbiornika sprężonego powietrza uzależniony jest przede wszystkim od wydajności zasilających go sprężarek, charakterystyki poboru sprężonego powietrza oraz od ciśnienia, jakie jest wymagane przez odbiornik końcowy.
Ze względu na rodzaj wykorzystanego w produkcji materiału oraz zastosowanych zabezpieczeń antykorozyjnych możemy wyróżnić trzy podstawowe rodzaje zbiorników ciśnieniowych. Są to zbiorniki ze stali węglowej, zbiorniki ocynkowane oraz zbiorniki ze stali nierdzewnej. Zbiorniki ze stali węglowej. Jest to najtańsza opcja, która sprawdza się w większości zastosowań. Zbiorniki ze stali węglowej w ofercie Pneumat to przede wszystkim seria K P, zbiorniki pionowe o pojemności od stu do dwudziestu pięciu tysięcy litrów i ciśnieniu w zależności od pojemności od jedenastu do pięćdziesięciu bar. Seria K P, zbiorniki poziome o pojemności od siedmiuset do dwudziestu pięciu tysięcy litrów i ciśnieniu w zależności od pojemności od jedenastu do pięćdziesięciu bar. Seria K P, zbiorniki do nadbudowy agregatów sprężarkowych o pojemności od dwudziestu do czterystu litrów i ciśnieniu w zależności od pojemności od dziesięciu do czterdziestu bar oraz seria B dziewięćdziesiąt cztery o pojemności od jednego do dwunastu litrów oraz ciśnieniu jedenastu bar w wersjach z dwoma i czterema przyłączami. Zbiorniki ocynkowane pokryte są ochronną powłoką cynku, która zapobiega tworzeniu się korozji. Metoda ta zapewnia długotrwałą ochronę wnętrza zbiornika, jednak zwiększa jego koszty oraz wydłuża czas realizacji. Zbiorniki ocynkowane w ofercie Pneumat to wszystkie zbiorniki serii K P, zbiorniki poziome i zbiorniki pono-, pionowe za dodatkową opłatą. Zbiorniki ze stali nierdzewnej. Jest to najdroższa opcja, jednak najbardziej trwała i odporna na korozję, dzięki czemu zachowują wyjątkową czystość powietrza. Wykorzystywane są wszędzie tam, gdzie czyste powietrze jest najważniejsze i są to przede wszystkim szpitale, laboratoria czy procesy produkcji elektroniki. Zbiorniki ze stali nierdzewnej w ofercie Pneumat to seria P Z w różnych wersjach posadowienia i pojemności od jednego do siedemset trzydziestu litrów i ciśnieniu dziesięć bar, seria K P E S o pojemności od stu do ośmiu tysięcy litrów i ciśnieniu jedenastu bar. Konstrukcja każdego zbiornika jest ściśle określona i zatwierdzona przez Urząd Dozoru Technicznego, który kontroluje dokładność wykonania spawów oraz króćców, wymaga prowadzenia odpowiedniej dokumentacji oraz określa sposób podłączenia zbiornika do sieci.
Każdy zbiornik, którego iloczyn pojemności wyrażony w litrach oraz nadciśnienie wyrażone w barach jest większe niż trzysta litrobarów, wymaga zgłoszenia do Urzędu Dozoru Technicznego. Każdy gotowy do użycia zbiornik powinien posiadać manometr do monitorowania ciśnienia wewnętrznego, zawór bezpieczeństwa, który zapobiega przekroczeniu dopuszczalnej wartości ciśnienia oraz zawór wraz ze spustem kondensatu, aby uwolnić nadmiar cieczy gromadzącej się w zbiorniku. Dziękuję Państwu za uwagę. W przypadku dodatkowych pytań zapraszam Państwa do kontaktu zarówno telefonicznego, jak i mailowego.